ŻyciePełneCiepła. Witam Państwa serdecznie, Wojciech Kurzyk. Moim i Państwa gościem będzie dziś mediator Ewa Kosowska-Korniak, właścicielka Instytutu Komunikacji Omedia. Dzień dobry Pani, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Czym jest dla Pani ciepło? Jak Pani to rozumie?
Ciepło to jest taki impuls, który wychodzi ze środka, ogrzewa nas, a potem ogrzewa otoczenie. To jest czasem ciepła myśl, czasem ciepłe słowo, czasem uczucie. Jeśli zadbamy o siebie i o relacje z innymi, to to ciepło będzie się cudownie rozprzestrzeniać pomiędzy ludźmi.
No właśnie, bo zdaje się, uchylając rąbka tajemnicy, że pracuje Pani bardzo mocno nad tym, żeby budować relacje między ludźmi, odbudowywać je i budować porozumienie. To zacznijmy jeszcze trochę wcześniej. Jak Pani została mediatorem?
Mediacjami zainteresowałam się podczas studiów prawniczych. Wtedy usłyszałam o nich po raz pierwszy i odkryłam, że to jest takie moje, że to jest zgodne z moją filozofią życiową, że pomaganie ludziom w tym, żeby się zaczęli rozumieć i byli otwarci na poznanie siebie wzajemnie i poszukanie rozwiązania, które będzie dobre dla jednej i dla drugiej strony, jest czymś dobrym, czymś, co stoi w kontrze do tego, czego uczą na studiach prawniczych, czyli do walki, do argumentacji, do czasami zniszczenia przeciwnika dowodami. O to chodzi w procesie sądowym, żeby pokazać swoje racje, a tak naprawdę, żeby druga strona została z uczuciem przegrania. W mediacjach każdy jest zwycięzcą. Każdy wychodzi z rozwiązaniem, które będzie dla niego dobre. I to mnie zachwyciło w mediacjach.
Trudna była ta droga, żeby zostać profesjonalnym mediatorem?
Tak naprawdę ta droga rozpoczęła się od różnego rodzaju kursów pozwalających na zdobycie kwalifikacji mediatora. To jest taki kurs podstawowy, potem odbywałam kursy specjalistyczne dotyczące poszczególnych rodzajów mediacji cywilnych, karnych, rodzinnych, pracowniczych. Ale tak naprawdę nauczyłam się, jak mediować w praktyce, robiąc mediację. Zaczęłam od prowadzenia mediacji pomiędzy osobami pokrzywdzonymi przestępstwem a sprawcami przestępstw. Potem prowadziłam mediację między osobami nieletnimi i ich rodzicami. Potem coraz więcej spraw rodzinnych i to była taka najlepsza szkoła tak naprawdę mediacji. Szkoła, która pozwoliła poznać emocje w całym ich szerokim wachlarzu i tak naprawdę skalę konfliktu między ludźmi i te wszystkie elementy, które się na ten konflikt składają. W tej chwili prowadzę najwięcej mediacji gospodarczych, pracowniczych, karnych. Bardzo dużo spraw tak zwanych okołorozwodowych, czyli osoby, które się zastanawiają, jak dalej pokierować swoim życiem.
Mówiąc wprost, czy chcą się rozstać, czy chcą ratować swoje małżeństwo. Przychodzą do mnie na mediację i razem to odkrywamy, co jest dla nich w tym momencie najważniejsze. Czasami jest tak, że rzeczywiście rozpoczynają pracę nad związkiem, idą do terapeuty, zaczynają się spotykać, rozmawiać, poprawiać komunikację, budować zrozumienie, a czasami najlepszym rozwiązaniem okazuje się rozstanie, rozwód, ale na przyjacielskich warunkach.
Czy ma pani w sobie takie cechy, które pomagają pani w tej pracy?
Umiejętność słuchania, takiego aktywnego słuchania, takiego słuchania, gdzie słucha się całym sobą, gdzie słyszy się więcej niż człowiek wypowiada, gdzie dostrzega się również te treści niewypowiedziane, gdzie dostrzega się komunikację niewerbalną, całą mowę ciała, gdzie dostrzega się emocje i potrafi się człowiekowi te emocje oddać, odzwierciedlić. To są te cechy, które mi pomagają w prowadzeniu mediacji, ale także myślę bardzo ważną umiejętnością jest asertywność, dlatego że mediator jest często poddawany próbom manipulacji. Często osobom wydaje się, że na mediacjach to trzeba przede wszystkim przekonać do siebie mediatora, a to nie o to chodzi. Mediator nie rozstrzyga sprawy, on jest pośrodku, on pomaga ludziom się zrozumieć, ale aby móc prowadzić tą mediację, aby móc jakby zarządzać tym procesem, to musi komunikować się jasno, otwarcie, właśnie w sposób asertywny, czyli z szacunkiem dla każdej ze stron oraz z szacunkiem dla siebie. Musi mieć w sobie troszkę charyzmy.
To teraz na końcu tej części odmitologizujmy samą mediację. Czym ona jest? Co to jest? Bo w Polsce ona nie jest jeszcze super popularna i dużo osób ma częściowe informacje, czym to może być. To czym są mediacje?
Mówiąc, czym są mediacje, najbardziej lubię zacytować wypowiedź pewnego przedszkolaka, pięcioletniego Jasia. On na pytanie, czym są mediacje, powiedział, że mediacja to jest rozmowa. A na pytanie, tylko tyle? Odpowiedział, czasem tylko tyle wystarczy. I myślę sobie, że nikt nie ujął tego piękniej. Mediacja to jest dobrze poprowadzona rozmowa. Czasem tylko tyle wystarczy, żeby zrozumieć, co czuje każdy z uczestników sporu, żeby odkryć perspektywę. To, że każdy ma swoją perspektywę, każdy widzi to inaczej, bo zapamiętał to zdarzenie inaczej, bo inaczej się wtedy czuł, był w innym stanie psychicznym, miał inne emocje w sobie. Czasem widzi inaczej, bo widział to zdarzenie osobiście, a czasem zna je tylko z przekazu trzeciej osoby. Tak, każdy ma swoją perspektywę i w mediacji to odkrywamy i zaczynamy się rozumieć wzajemnie, że ta perspektywa tak naprawdę jest ważna i że druga osoba miała prawo tak pomyśleć, tak poczuć, tak powiedzieć. A stąd już tylko krok do tego, żeby się zrozumieć, a stąd już tylko krok, żeby podpisać ugodę.
A to teraz jeszcze powiedzmy sobie o tym, jak do tej mediacji się zabrać. Porozmawiajmy o technicznej stronie.
Mhm.
Jestem z kimś w sporze. Słyszałem o mediacjach i tylko tyle. No to co zrobić, żeby de facto w nie wejść?
Po pierwsze, bardzo dobrym sposobem jest znalezienie odpowiedniego mediatora, a tutaj pomocą może służyć internet, ale również rozpytywanie znajomych, poszukiwanie, pytanie osób, które były w sporze albo były w mediacji. Czyli wyszukujemy odpowiedniego mediatora i zwracamy się do niego z wnioskiem o przeprowadzenie mediacji. Taką mediację można przeprowadzić w dzisiejszych czasach zarówno osobiście, czyli przez spotkanie osobiste uczestników w kancelarii w obecności mediatora, albo w drodze spotkań online z wykorzystaniem możliwości komunikowania się na odległość.
Mhm.
Składamy wniosek o mediację, wówczas mediator zwraca się do drugiej strony konfliktu. Zachęca do przystąpienia do mediacji, opowiada, czym jest mediacja, pokazuje korzyści, odpowiada na pytania, jakoś ucina wątpliwości, pomaga zachęcić osobę do przystąpienia do mediacji. I wtedy te osoby, z chwilą, kiedy druga osoba decyduje się na przystąpienie do mediacji, rozpoczyna się proces mediacji. Ten proces jest dobrowolny, stąd ta druga osoba musi wyrazić taką wolę, musi być zgoda. Ten proces jest dlatego tak ważny i tak pomocny ludziom, że jest procesem poufnym, czyli wszystko, co dzieje się na mediacji, pozostaje tajemnicą mediacji. Nie można powoływać się na to, co zostało powiedziane podczas mediacji w toku innych spraw sądowych. To zostaje po prostu tajemnicą. Przepisy prawa o tym mówią bardzo jasno i w taki bardzo oczywisty sposób, jak również o tym, że mediator nie może być słuchany jako świadek. Ten proces dlatego jest procesem dobrym, że każdy z uczestników sporu jest traktowany w równy sposób. Mediator jest osobą bezstronną i neutralną. On nie ocenia, nie rozstrzyga, nie etykietyzuje. On po prostu słucha i pomaga ludziom się zrozumieć. To jest bardzo wielka zaleta mediacji. Dodam, że taką drugą drogą dojścia do mediacji jest zwrócenie się, ustalenie wspólnie z drugą osobą sporu, że chcemy tej mediacji i przyjście do mediatora, podpisanie umowy o mediację. I te dwie drogi, wniosek o mediację lub umowa o mediację dwóch stron sporu, to są takie drogi do rozpoczęcia mediacji prywatnej, umownej, pozasądowej. Ale to warto podkreślić, to, że użyłam słowa pozasądowa, to nie znaczy, że ta mediacja nie ma mocy sądowej. Ona taką moc ma i może zyskać. W jaki sposób to się dzieje? Otóż ugoda podpisana przed mediatorem, nawet taka prywatna ugoda, tak, w prywatnej mediacji, może zostać złożona na wniosek stron do właściwego sądu, do rozpoznania danej kategorii sprawy i wówczas sąd ją zatwierdza na posiedzeniu i wtedy ona nabiera mocy wyroku sądowego.
Nie wiąże się to z dodatkowymi kosztami, nie wiąże się to z długim czasem oczekiwania. Tak naprawdę to są bardzo szybkie decyzje, postanowienia. W przypadku spraw, które prowadzę często w ciągu paru dni mamy zatwierdzenie ugody, więc tak naprawdę mamy zakończony spór trwale, bez apelacji, bez odwoływania się, w sposób, na który obie strony sporu się zgodziły. Bardzo duża korzyść.
Pani Ewo, dla kogo są mediacje? Kto może skorzystać?
Mediacje są dla każdego, kto czuje, że utknął, że sytuacja, w której się znalazł, nie jest dla niego dobra, że nie może dostać pomocy takiej, jakiej potrzebuje. Jeżeli taka osoba czuje, że inni namawiają go na coś, albo mówią powinieneś, musisz, należy, nie daj sobie wmówić, to ty decydujesz, to ty pokazujesz, jak ma być. Jeżeli my czujemy, że te słowa i te zdania do nas nie trafiają, że to nie jest nasze, że potrzebujemy takiej realnej pomocy, żeby się zatrzymać w sporze, w problemie, który się pojawił między ludźmi, to zwróćmy się do mediatora. Możemy to zrobić zarówno na etapie takiego postępowania przedsądowego, jak i w momencie, kiedy złożyliśmy stosowny wniosek czy pozew w sądzie. W każdym momencie jest możliwa mediacja. Co więcej, jeżeli ona zostanie wszczęta przed rozpoczęciem procesu sądowego, to daje nam takie bardzo realne korzyści w postaci zwrotu opłaty sądowej.
To ja od razu dopytam. To jest, mediacje mogą tylko między osobami następować, czy może być osoba i firma w mediacji, albo dwie firmy?
To jest bardzo dobre pytanie. Jak najbardziej mediacja jest dobra w każdej dziedzinie, między każdym podmiotem. To może być mediacja między osobą fizyczną a firmą, ale mogą być to również mediacje tak zwane gospodarcze między dwoma podmiotami gospodarczymi, między firmami. To mogą być także mediacje wewnątrz firmy, między pracownikami, między wydziałami, rozwiązywanie konfliktów w miejscu pracy na tym polega.
Czyli na każdej płaszczyźnie tak naprawdę.
Na każdej płaszczyźnie. Gdybyśmy mieli podzielić mediacje, jakoś takie skategoryzować, to są mediacje oczywiście rodzinne, są mediacje cywilne, są mediacje gospodarcze, pracownicze, wreszcie mediacje karne i mediacje w sprawach nieletnich. W każdej kategorii spraw można mediować. Te sprawy się troszeczkę różnią i sposób pracy mediatora się różni, ale efekt mediacji jest zawsze ten sam. To jest satysfakcja obu stron, to jest ugoda, to jest zakończenie sporu, to jest trwałe rozwiązanie, bo to rozwiązanie umożliwia dalszą współpracę i dalsze podtrzymywanie relacji. Teraz jak przyjrzymy się chociażby firmom, gdzie dwie firmy są w konflikcie, najczęściej o zapłatę, negują podstawę <laughs> tego żądania, tak? Ktoś nie uznaje tego roszczenia. To jest bardzo często duży problem, bo to są zamrożone środki niemożność tak naprawdę działania, pomnażania ich, inwestowania, tylko takie czekanie na to, co się zdarzy za rok, dwa, trzy, bo często procesy sądowe do prawomocności trwają kilka lat. Więc to jest taka niepewność. To jest tak naprawdę zamrożona energia życiowa. Prezesi spółek, przedstawiciele zarządów nie mogą działać w pełni tak, jakby chcieli działać, bo cały czas koncentrują się na sporze, problemie, na pewnej niepewności. Właściciele małych firm, gdzie jednoosobowe działalności gospodarcze, gdzie firma jest często całym ich życiem, tak naprawdę nie mogą w pełni spełniać siebie w tym, co robią, tylko paraliżuje ich taka niepewność jutra. A rozwiązanie, które daje mediacja, jest rozwiązaniem szybkim, bo tak naprawdę parę dni po podpisaniu ugody mamy zatwierdzenie w sądzie i mamy koniec sporu. Jest rozwiązaniem tańszym, zdecydowanie tańszym niż spór sądowy. I jest wreszcie rozwiązaniem takim, które będzie nasze, bo nikt nie podpisze ugody, jeśli się nie zgadza z jej postanowieniami. Tak naprawdę każdy punkt jest negocjowany, do każdego punktu się dochodzi. I każdy, to jest taki ideał mediacji, każdy powinien wyjść z mediacji w poczuciu wygrany, wygrana.
No to znowu zmieńmy kategorię i teraz powiedzieliśmy o tym, jak wygląda praca mediatora, powiedzieliśmy o tym, czym są same mediacje. To teraz porozmawiamy o sprawach wnoszonych do mediacji. Jakiego rodzaju są same sprawy? Ma pani jakieś przykłady ze swojego poletka?
Och tak, o tych przykładach mogłabym rozmawiać godzinami. Mogę powiedzieć tak, że kategoria tych spraw jest zaskakująca. Czyli czasami bywają takie sprawy oczywiste, na przykład, że para się nie dogaduje między sobą i chce mediacji okołorozwodowej, żeby odkryć, czego chcą. Mogą być mediacje oczywiste, kwestia alimenty, podniesienia alimentów, ustalenie kontaktów z dziećmi. Ale mogą być też sprawy bardzo nieoczywiste, jak na przykład wyprowadzka 50-letniego syna z domu. I ten akt wyprowadzki, który myślę, że w każdym z nas budzi takie zaskoczenie. Pełnoletnia osoba dojrzała ma prawo wyprowadzić się z domu rodzinnego i jakby nie wydaje się tym, tutaj nie widzimy nic zaskakującego, a jednak ta wyprowadzka ujawniła tak naprawdę wielopłaszczyznowy, wieloletni konflikt rodzinny, w którym jest wiele nierozliczonych tematów, niezałatwionych spraw majątkowych, niezałatwionych spraw prawnych, narastający latami konflikt, skutkujący tak naprawdę na życiu, odbijający się mocno na życiu i zdrowiu każdego z jego uczestników. W takim postępowaniu mediacyjnym naprawdę można to wszystko posklejać, połączyć, tak jak układamy puzzle, nagle wszystkie klocki pasują do siebie.
Sprawy, które jeszcze tak jakoś mocno mnie wspomnieniami przykuwają moją uwagę, to są sprawy sporów między firmami, w których nie chodzi tylko o pieniądze, a najczęściej nie chodzi tylko o pieniądze, bo pieniądze są ważne i tak naprawdę są podstawą prowadzenia biznesu, ale często się okazuje, że za tymi pieniędzmi są ukryte konflikty relacji, czyjeś takie wysokie ego, które mówi: nie, ja mu nie pozwolę sobie na to, żeby on mnie tak potraktował. Tak, stracę, niech stracę, ale nie zrobię na przykład. Nie wykonam do końca robót budowlanych. Miałam kilka takich historii. Za tym wszystkim często kryją się też takie urazy osobiste, bo to był mój przyjaciel. My zaczynaliśmy wspólnie lata temu, my razem budowaliśmy tą firmę, po czym poszedł swoją drogą, założył konkurencyjną działalność. No, ja się czuję zdradzony. Więc na pieniądze nakładają się emocje, nakładają się kwestie relacji, nakładają się kwestie czasami rodzinne, bo wiele firm jest rodzinnych, gdzieś w rodzinie jest zgoda, mamy zaufanie, a potem ta zgoda i zaufanie się kończy i problem zostaje. Wreszcie w przypadku firm mamy do czynienia z opiniami prawników. Ja słyszałam kiedyś takie fajne zdanie, że w Polsce wielu prezesów bardzo mocno wierzy w opinię prawników, że takie wiara w opinię prawników jest wręcz czymś takim jak jakiś dogmat religijny. Tymczasem na każdą opinię można przedstawić kontropinię. Tak naprawdę ta opinia nam nic nie mówi, oprócz tego, że nam dodaje takiego paliwa do walki. No nie, no potrwa to rok, dwa, trzy, ale pokażę, udowodnię. A mediacja pozwala tak naprawdę zostawić tę opinię z boku i skupić się na problemie między ludźmi. Jest taka cudowna zasada, którą stosuję chyba w każdej mediacji. Oddziel ludzi od problemu. Nie ty jesteś moim problemem, nie będę cię atakował. Zaatakujmy wspólnie problem, z którym się spotkaliśmy tutaj przy tym stole mediacyjnym. Ta zasada pozwala tak naprawdę stanąć obok dotychczasowych animozji, trudnych emocji, przykrych sytuacji. Pozwala zostawić je z boku i skupić się na tym, co najważniejsze.
To dopowiedzmy jeszcze, żeby znowu zamknąć kolejny kawałek, jakich spraw nie można mediować.
Och, jest bardzo wąska kategoria spraw, których nie można mediować, które są zastrzeżone do wyłącznej kompetencji sądu, jak na przykład no nie wiem, stwierdzenie nabycia spadku, tak, to nie jest zadanie mediatora, albo uznanie kogoś za zmarłego. To jest bardzo wąska dziedzina spraw. Oczywiście tam, gdzie mamy do czynienia z przeniesieniem własności nieruchomości, sama mediacja nam nie wystarczy. Ona może pozwolić nam ustalić wszystkie zasady porozumienia, wypracować porozumienie, ale finalizujemy je u notariusza, bo to wymaga aktu notarialnego. Więc na ogół mediacja wystarczy i zatwierdzenie przez sąd wystarczy. Czasami potrzebna jest jeszcze forma szczególna, czyli forma aktu notarialnego, a pewne kategorie spraw są wyłączone dla wyłącznej właściwości sądów.
Pani Ewo, to jak wygląda scena mediacji w Polsce? Czy ten rynek jest bardzo rozwinięty? Jak wygląda świadomość w tym zakresie? Jest was dużo mediatorów?
Ten rynek jest bardzo nieuporządkowany. Ten rynek rodzi się na naszych oczach. Tak naprawdę mediacje są wprowadzane do polskiego systemu prawnego już dość dawno, bo myślę, że niebawem będzie ponad, tak, jest na pewno ponad 20 lat, jeśli chodzi o mediacje karne, niedługo będzie 20 lat, jeśli chodzi o mediacje cywilne. A mimo to ten rynek jest bardzo chaotyczny, taki rozproszony. Po pierwsze, nadal mediacje nie przebiły się do świadomości ludzi. Ta ich wielka siła, moc, wszystkie atuty, o których opowiadam, często są nierozumiane. Po drugie, chyba nie bójmy się tego powiedzieć, same kwalifikacje mediatorów mogą pozostawiać wiele do życzenia, dlatego że nie ma takich bardzo jasno określonych kryteriów dostępu do tego zawodu i jakby zakresu umiejętności, które powinny posiadać osoby. Oczywiście to się zmienia, pojawiają się kwalifikacje już jakby określone w ZSK, w zintegrowanym systemie kwalifikacji, ale nadal jest to tak naprawdę jakiś promil takiej profesjonalizacji zawodu mediatora. Jeżeli ktokolwiek z Państwa trafi, czy to ze skierowania sądu, czy prywatnie, do mediatora, który będzie bierny, który uzna, że jego zadanie polega na tym, że daje przestrzeń do rozmowy, czyli ten okrągły stolik, dwa krzesełka i mówi: proszę, mówcie, czego chcecie, czego chcecie, to ja zapewniam, że to nie jest ta droga. Że praca mediatora nie polega na biernym wysłuchaniu i zapytaniu, czy chcecie się porozumieć, czy nie, albo przekonywaniu, no ale proszę się pogodzić, no co wam szkodzi, podajcie sobie dłonie, bo to nie jest mediacja. A wielu mediatorów w ten sposób rozumie swoją pracę, że jak ludzie się nie chcą dogadać, no to trudno. Ja jestem od tego, zaprosiłem na mediację, zorganizowałem im spotkanie, nie dogadali się, koniec. Nie, mediacja polega na czymś więcej. Na tym, żeby zrozumieć, jak my wpływamy tak naprawdę na siebie, na tą sytuację konfliktową, jakie emocje nam towarzyszą, żeby zacząć się komunikować ze sobą na nowo i żeby się zbliżyć.
No właśnie, daje mi pani idealny pomost do kolejnego pytania. Zdecydowaliśmy się już na mediację, chcemy wybrać dobrego mediatora. Jak go rozpoznać? Mówiła pani szukać w internecie, no ale wiemy dzisiaj, że w internecie są wszyscy, i ci dobrzy, i ci źli.
Mhm. No właśnie.
Co wziąć pod uwagę przy wyborze mediatora?
Mhm. Ja myślę, że przede wszystkim opinie innych. Nie ma lepszej drogi wyboru. Można też śledzić, jak mówię o internecie, jakieś grupy dyskusyjne, jakieś grupy takie zamknięte dla osób, które pewnymi kategoriami spraw żyją, pewnymi kategoriami problemów, ale najlepiej jest pytać znajomych, osób, które skorzystały z pomocy mediatora, kto był dla nich pomocny, z czyich usług można skorzystać. Można też w rozmowie z takim kandydatem na mediatora, no właśnie wypytać go o to, jakimi metodami pracuje, jak on widzi mediację. Jeżeli ktoś do nas trafia, czyli przemawiają do nas jego argumenty, no to skorzystajmy. Jeżeli coś od początku nie ma tego flow, to myślę, że to nie będzie dobra mediacja.
Często zdarza się, że konflikt między stronami jest bardzo silny. Stawka jest duża, a emocje jeszcze większe. Czy może pani podać przykłady takich sytuacji, w których mediacje bardzo trudne kończyły się sukcesem? Czy często ma pani taką sytuację, że pojawiają się te dwie strony i pani sobie myśli, kurczę, to jest nie do rozwiązania, no to jest taki poziom emocji, że zaraz rozsadzi mi tutaj ten pokój.
Pierwsza zasada, nigdy nie myślę, że to jest nie do rozwiązania. Ja zawsze mam pozytywne nastawienie i z tym pozytywnym nastawieniem przychodzę i staram się je także przekazać uczestnikom. Pierwszy ważny krok wykonaliście, już jesteście na tej mediacji. I to nastawienie pomaga. Po drugie, tak, często tak bywa. Bywają spory tak trudne, tak wielopłaszczyznowe, gdzie wątki prywatne nakładają się na rodzinne, czasami jeszcze na polityczne, czasami jeszcze włączają się inne osoby i to wszystko się tak mieli, że to po prostu aż jest trudno uwierzyć, że tak można z takiej dobrze działającej firmy, na przykład rodzinnej, stworzyć coś takiego. Ale wielu cichych doradców się włączyło, wiele osób, które chciały pomóc i tak naprawdę zantagonizowały uczestników w bardzo wielkim stopniu. Sprawy, które duże, które udało mi się zakończyć, jest ich wiele. Chociażby sprawa firmy deweloperskiej, która była w takim długoletnim procesie z firmą zajmującą się sprzedażą mieszkań. Tak naprawdę nałożyło się tam tradycyjnie wiele wątków osobistych, koleżeńskich. Sam przebieg mediacji pokazał, że ten biznes, który został stworzony, od początku był obarczony licznymi błędami i wadami, że to w takiej normalnej sytuacji wolnorynkowej nie miało prawa się udać na takiej zasadzie, jak twórcy sobie założyli. A potem z tego poszły duże oczekiwania, duże żądania, takie okopanie się na stanowiskach. Ja chcę tego, ja nie ustąpię, ja nie ustąpię. Ja mam twardy dowód, umowę, ja mam tak naprawdę zdrowy rozsądek i konkretne argumenty do przedstawienia w sądzie. Ale w mediacji się udało. Jeżeli troszeczkę zejdziemy z ego, jeżeli mediator pomoże swoimi kompetencjami interpersonalnymi jakby ukierunkować ludzi na rozwiązanie problemu, pokazać korzyści dla każdego z nich z mediacji, ale przede wszystkim dotrzeć do potrzeb każdego z nich, dotrzeć do potrzeb prezesa jednej firmy i prezesa drugiej firmy, dać im się spotkać z tymi potrzebami. Wyszliśmy z bardzo pięknym porozumieniem, które dało szybką zapłatę, pewność zakończenia, ucięcie wszystkich kolejnych etapów sporów sądowych, czyli nie ma apelacji, a dodatkowo kilka mniejszych sporów sądowych, które mogły zostać zainicjowane, nigdy nie zaistnieje. Mam także duże sukcesy w sprawach rodzinnych. To, co mnie cieszy najbardziej, to na przykład takie sytuacje, a takie historie mam dwie, gdzie w mediacji udało się zatrzymać eskalujący konflikt rodzinny z uprowadzeniami rodzicielskimi. Wiecie Państwo, co to jest uprowadzenie rodzicielskie? To jest taka sytuacja, kiedy sąd orzeka, że dziecko po rozstaniu rodziców ma być, powiedzmy, z mamą, A tato przejmuje dziecko i nie chce go oddać. Albo odwrotnie, tak? Mama porywa dziecko z przedszkola, dziecko, które miało być u taty, wyjeżdża z nim na drugi koniec Polski i tato nie widzi dziecka przez 5 lat, mimo że ma prawomocny wyrok sądowy. Próby odebrania dziecka, jak to strasznie brzmi, próby odebrania dziecka w obecności kuratora sądowego czy policji nie przynoszą skutku. Zerwane są więzi między rodzicami, między nimi jako rodzicami, między rodzicem, danym rodzicem a dzieckiem. Wszyscy czują się z tym źle.
Brzmi dramatycznie.
Brzmi dramatycznie. Udało mi się taki konflikt po 5 latach takiego sporu, takiego niewidzenia dziecka, nierozmawiania ze sobą, ukrywania się, zakończyć w mediacji. Potrzebowaliśmy na to 3 godzin zegarowych.
Czyli rozumiem, że możemy mówić, że mediacje są takim życiem pełnym ciepła, w sensie mają sprawić, żeby to ciepło wróciło do naszego życia i żebyśmy znowu zaczęli cieszyć się życiem, a nie angażować się w wyniszczające spory.
Mam takie swoje ulubione powiedzenie. Mediacje ratują relacje. I to jest właśnie to ciepło. To jest to ciepło, które już czujemy, jak ono z tego zdania wybrzmiewa. To jest to ciepło, które daje nam szansę budowania współpracy z osobami z naszego otoczenia. To jest to ciepło, które jest tą szansą budowania relacji, poprawiania relacji. To jest to ciepło, które wynika z tego, że zaczynamy się rozumieć. Bo tak trudno jest się zrozumieć w sporze, ale jak zaczynamy się rozumieć, to wtedy widzimy, że to jest w gruncie rzeczy bardzo fajny facet, który po prostu wymagał pewnych rzeczy i nie dostał tego na czas, więc zaangażował prawnika i zainicjował proces. Ale tak naprawdę to jak my sobie tak porozmawialiśmy w tej mediacji, skomunikowaliśmy się ze sobą, zaczęliśmy się rozumieć, ja zrozumiałem jego punkt widzenia, on mój, bo na tym polega też mediacja, to tak naprawdę robi się cieplej i przyjemniej i chcemy dalej współpracować i chcemy kontynuować współpracę biznesową. I o to w tym wszystkim chodzi.
Pani Ewo, mam wrażenie, że odczarowała Pani dzisiaj bardzo mediację i bardzo udanie je Pani przedstawiła. Myślę, że w tej chwili i ja, i nasi słuchacze bardzo dobrze wiemy, czym tą mediację się je, że tak powiem. Dziękuję Pani serdecznie za naszą rozmowę, a Państwu również dziękuję za udział. ŻyciePełneCiepła, kolejny podcast już za kilka chwil, a ja Pani serdecznie dziękuję za obecność. Do widzenia Państwu.
Ja również bardzo dziękuję. Do widzenia.
ŻyciePełneCiepła.